Dzień dobry, tudzież dobry wieczór, zależnie od tego, kiedy to oglądacie. Jako iż od premiery Rozdroża Kruków minęły już no ponad dwa miesiące, stwierdziłem, że jest to najwyższy czas, gdzie dużo ludzi już tą książkę przeczytało, dlatego chciałbym dzisiaj troszeczkę porozmawiać na temat tego, co najbardziej nie podobało mi się w tej książce oraz ogólnie powiedzieć trochę na jej temat. Będzie to coś bardziej tak w formie opinii, ale też można to potraktować jako podcast w tle, ale też bardzo krótki, więc po prostu sobie trochę dzisiaj pogadam. Więc nie martwcie się, zaraz odpowiem na główne w sumie pytanie, jakie jest zadane w tytule, ale na początku chciałem troszeczkę nadmienić na temat w ogóle genezy powstania Rozdroża Kruków, bo jest to w sumie sprawa prosta, ale będzie mi ona potrzebna do mojego takiego głównego spojrzenia na tą książkę, że tak to ujmę. Tak więc y, pozwólcie, że zapodam cytat y, z Głosu Rozsądku cztery ze zbioru opowiadań Ostatnie Życzenie. Mój pierwszy potwór, Lola, był łysy i miał wyjątkowo brzydkie, popsute zęby. Napotkałem go na gościńcu, gdzie do spółki z koleżkami potworami maruderami z jakiejś armii zatrzymał chłopski wóz i wyciągnął z tego wozu dziewczynkę, może trzynastoletnią, a może nie. Wydaje mi się, że ten cytat wystarczy wiedzieć, co się działo później i konsekwencje tych wydarzeń są początkiem właśnie trzymanego przeze mnie w rękę, w ręce Rozdroża Kruków. Więc najprościej rzecz tłumacząc Rozdroże Kruków jest opisaniem tego, co się działo z Geraltem, młodym, osiemnastoletnim Geraltem, po opuszczeniu siedliska Kaer Morhen, no i rozbudowaniem tego właśnie cytatu jakby po, poniekąd, bo wszystko, co się dzieje w tej książce, dzieje się właśnie po tym pierwszym starciu z tymi potworami, którymi oczywiście byli ludzie. I właśnie na początku tutaj mamy zaprezentowane te konsekwencje, więc przez całą historię mm, zwracamy uwagę na to, jak Geralt dopiero uczy się swojego fachu, zaczyna też mieć takie trochę rozterki pomiędzy tym, czy chce być bardziej wiedźminem, czy chce być bardziej ludzki i właśnie też na początku przez to, że atakuje tych potworów, tych ludzi, od razu to zwraca uwagę na to, że on jest bardziej człowiekiem niż ym, wiedźminem, no bo wiedźmin nie może ingerować jakby w sprawy ludzkie. To jest jeden z takich motywów głównych w ogóle Rozdroża Kruków, ale mamy jeszcze drugi motyw, który według mnie jest idealnie zaprezentowany w opisie tej książki, który, te, który teraz przeczytam. Oto słowa proroka. Zaprawdę powiadam wam, że nastanie chaos, a w wielu miejscach i ogień często będzie wybuchał. Słońce rozjaśni się w nocy, a księżyc w ciągu dnia. Gwiazdy zaś zaczną spadać. Krew będzie ciec z drzewa, a kamień wyda głos. Dzikie bestie będą atakować, a niewiasty brzemienne będą rodzić potwory. I oczom naszym stało się ono widome. Niewiasty porodziły potwory.
Wiedźmini są tymi potworami, heroldami chaosu i zguby. Anonim, monstrum albo Wiedźmina opisanie. I właśnie to monstrum lub albo Wiedźmina opisanie jest drugim, można powiedzieć, głównym wątkiem tej książki. I teraz przechodzimy do sedna mojej sprawy i moich problemów z tą książką. Bo ogólnie, czy Wiedźmin Rozdroże Kruków jest dobrym dziełem? Jak najbardziej. Sapkowski ukazuje tutaj swój styl pisania, który po prostu jest bardzo dobry, chociaż do mnie osobiście on w niektórych miejscach nie, nie przypada mi do gustu. Wiem, że jest on dobry, po prostu nie trafia w moje gusta. Historia jest też dobra, ale myśląc o tej historii jako stand-alone, czyli książka, która nie miałaby żadnego backgroundu, żadnych innych części, powiedziałbym, że to jest naprawdę dobry kawał dzieła. Ale pamiętajmy, że to jest saga wiedźmińska i przy tym, no, znaczy saga wiedźmińska to jest coś z uniwersum Wiedźmina, bo saga wiedźmińska to jest pięcioksiąg, przed tym jeszcze mamy opowiadania, a to już jest coś innego, można by rzec, do czego też zaraz dojdę. No właśnie patrząc, że to jest w tym uniwersum, to mam z tą książką ogromne problemy. Pierwszym takim ogromnym problemem jest to, że książka ta nie potrafi się, się zdecydować, czy jest ona opowiadaniem, czy całościową książką. Bo o tych dwóch wątkach, o których wam przed chwilą nadmieniłem, można by było spokojnie napisać no gdzieś z jedną trzecią tej książki, czyli sto stron. Ale mamy trzysta stron, więc coś tu definitywnie zostało dodane. I teraz pytanie, czy te wątki dodane są ciekawe? I tak, i nie. Dlaczego? Bo nie wnoszą one nic do fabuły. Mm, oczywiście mamy tutaj przedstawione takie wątki poboczne jak typu zlecenia wiedźmińskie, które oczywiście powinny występować w Wiedźminie, ale na nich powinna być oparta historia, a nie, że tutaj mamy chyba z sześć, o ile się nie mylę, albo coś koło tego, nawet może więcej, yy, może nawet dziewięć, yy, zleceń wiedźmińskich, gdzie Geralt... Ja wiem, że one mają na celu ukazanie nam, że Geralt jest jeszcze niedoświadczony w swoim fachu, o czym na przykład świadczy walka ze strzygą, która się tutaj pojawia, gdzie Geralt ponosi porażkę. Jest to oczywiście nawiązanie do pierwszego opowiadania w ogóle z uniwersum Wiedźmina o tytule Wiedźmin. Ale nie rozwijają one w żaden sposób, mi się wydaje, wątku głównego. Chociaż mają poniekąd jakieś znaczenie, szczególnie jed- jedno to zlecenie z tym, tymi zwaśnionymi rodami, jakby Romeo i Julia. Ale poza tym to niekoniecznie one cokolwiek robią. Odpowiadając tak konkretnie już na pytanie, czy potrzebny nam w ogóle ten Wiedźmin, Nie. Ale nie jest to pierwszy raz, kiedy to stwierdzam, bo stwierdziłem to samo przy sezonie burz. I osobiście uważam sezon burz za najgorszą ym, książkę z, ze świata Wiedźmina. I też nie znowu dlatego, że historia tam jest fatalna albo styl pisania, bo to jest kolejny dobry kawał historii. Tylko że sezon burz nie wnosi kompletnie nic do uniwersum Wiedźmina. Rozdroże Kruków robi praktycznie to samo, tylko jednak coś poniekąd mimochodem wnosi, bo jest to doświadczenie młodego Geralta, więc wnosi coś do historii? Do perspektywy pewnie tak, ale czy wnosi cokolwiek do głównej sagi? No i to jest właśnie problem, jaki ja mam aktualnie z najnowszymi książkami Wiedźmina. Nie wnoszą one nic i nie będą wnosić. Dlaczego? Bo wracamy do Geralta. I tutaj moja taka trochę może kontrowersyjna opinia, którą też już mówiłem przy e, sezonie burz, e, w, do siebie oczywiście wtedy, ale you know, e, że może powinniśmy już pozwolić Geraltowi odejść na zasłużoną emeryturę. Jakby może też to jest moja perspektywa, bo ja całą sagę Wiedźmina, plus oczywiście zbiór opowiadań na początku i sezon burz, przeczytałem, skończyłem czytać przynajmniej rok temu, więc jestem świeżo, można by powiedzieć, po, po przeczytaniu. I dla mnie Rozdroże Kruków nie jest czymś, wiecie, do czego ja wracam po dziesięciu latach. Jakieś uniwer- uniwersum, które nagle ma nową książkę, ja do niego wracam. Nie, to jest uniwersum, które ja skończyłem czytać rok temu, więc nie czuję się, żeby jakkolwiek ym, nostalgicznie <laughs> w tym, w tym pojmowaniu. I właśnie jakby jak już byśmy mieli tworzyć jednak dalej te dzieła wiedźmińskie, to według mnie osobiście sezon burz oraz Rozdroże Kruków pasowałoby bardziej w formie opowiadań i wypadałoby po prostu odrzeć je z takich zapychaczy typu tych zleceń wiedźmińskich i zostawić tylko to mięsko historii i spokojnie dałoby się to zmieścić w takim go- w godzinnym, tak, w stustronicowym opowiadaniu. I wtedy według mnie Rozdroże Kruków wypadałoby sto razy lepiej, bo jest znakoma różnica w czytaniu stu stron skondensowanego opowiadania, które wie, co chce opowiedzieć, a czytania trzystustronicowego rozwleczonego opowiadania, które tak naprawdę nie wie, gdzie pozostał wątek główny. On gdzieś tam jest, ale znalezienie go też wymaga trochę, trochę roboty. I nie mówię, że sam koncept z pokazaniem młodego Geralta był zły, bo był bardzo dobry. Mówiłem, fabuła wypada tutaj w, pod jakimś względem wyśmienicie, chociaż pozostawia według mnie wiele do życzenia. W sensie sam wątek y, dzieła właśnie tutaj wyżej wspo- y, wcześniej wspomnianego y, Monstrum albo Wiedźmina opisanie jest według mnie dobrze wymyślony. Y, mamy tego maga, który to napisał, mamy całego Prestona Holta, który wiemy, z czym jest związany.
Sama w ogóle postać Holta jest intrygująca, wydaje mi się, że mogła być jeszcze trochę lepiej pociągnięta, no ale wtedy byśmy musieli wywalić niektóre zlecenia wiedźmińskie, więc nie za bardzo, nie za bardzo, co nie? E, też mam pociągnięty w ogóle wątek świątyni Melitele i też według mnie wypada on nawet dobrze na tle tego wszystkiego. Ogólnie wydaje mi się, że aktualnie Wiedźmin jest pisany, bo, bo tak, bo fani go chcą. E, tutaj oczywiście jak autor do tego podchodzi, nie zamierzam się w to wplątywać, jakby to nie moja sprawa, ale według mnie właśnie Sezon Burz oraz e, Rozdroże Kruków byłoby lepsze w formie opowiadań, a nawet powiedziałbym, że lepiej by było, żeby napisać w ich miejsce coś lepszego. I skoro już poruszamy ten temat pogromu wiedźmińskiego, to dlaczego by nie zrobić opowiadania właśnie z pogromu, albo książki nawet całej, z pogromu wiedźmińskiego. Opisać, jak to wyglądało. Może z oczu, na przykład Vesemira, nawet z oczu Prestona Holta mamy zrobioną postać. Dlaczego nie? No bo musi być Geralt i to mnie dziwi. W sensie wiem, że uniwersum się nazywa Wiedźmin, ale Geralt nie jest jedynym Wiedźminem tego uniwersum. Mi się wydaje, że jest bardzo dużo Wiedźminów, którzy chcieliby właśnie opowiedzieć swoją historię poniekąd, że tak to ujmę. I dlatego po prostu twierdzę, że według mnie powinniśmy porzucić już Geralta. Jakby pozwólmy odejść mu na tą zasłużoną emeryturę i po prostu pójdźmy dalej. Jeśli Sapkowski chce pisać kolejne, chce rozszerzyć jakoś uniwersum Wiedźmina, to ma naprawdę duże pole do popisu i nie musi się trzymać tego jednego biednego bohatera i go katować do ostatniej kropli krwi. Jeszcze tylko chciałem wspomnieć, że kompletnie drażni mnie tutaj forma zakończenia tej powieści, w sensie według mnie jest to ona taka trochę chaotyczna, bo na koniec po prostu Geralt domyka parę spraw, ale finalnie na sprawa nie jest dokończona i jest tak dziwnie ucięta, że niby okej, Geralt ma jakąś, w sensie ma jakąś przemianę, ale w sumie to po prostu jest ucięte i tyle, i trochę to jest dziwne. Pas- mówię, pasuje to do stylu Sapkowskiego, ale sam mówiłem, że niektóre rzeczy mi się w stylu Sapkowskiego nie podobają. Więc jak miałbym ocenić Rozdroże Kruków w jakiś sensownym sposób, powiem tak. Gdybym, gdyby nie była to książka z, sagi- z uniwersum Wiedźmina, tylko właśnie standalone, powiedziałbym, że to jest naprawdę dobra książka, dobrze napisana, fabuła jest ciekawa, rozwleczona, ale ciekawa i naprawdę miło by mi było może czasem do tej książki wrócić, więc powiedziałbym, że siedem na dziesięć to jest według mnie adekwatna ocena, bo nie jest to nic wysokolotnego, ale skoro wiem, że tak, to jest uniwersum Wiedźmina, no to ja oczekuję od tego trochę więcej, co nie? Pamiętamy opowiadania, pamiętamy sagę i według mnie Rozdroże Kruków próbuje być tym, czym były poprzednie tomy, nie licząc sezonu burz, bo to w ogóle zaraz też dopowiem, ale nie jest. I w tym jest problem, że Nie wie, czym chce być. I tutaj jeszcze właśnie mówiłem o, roz- o sezonie burz. Według mnie sezon burz jest jeszcze gorszy niż Rozdroże Kruków. Dlatego też podam teraz swoją ocenę. Rozdroże Kruków dostaje ode mnie szczere sześć na dziesięć. Myślę, że to i tak jest bardzo dobra ocena książki, którą najprawdopodobniej szybko zapomnę, bo szczerze przeczytałem ją chyba miesiąc temu i teraz do tego odcinka musiałem sobie czytać małe streszczenie i plan wydarzeń, żeby pamiętać, co tu się stało. Jest niestety typ książki, którą się szybko zapomina, no ale to jest przez sposób, jaki jest właśnie napisana i to jest trochę, trochę smutne. Więc sześć na dziesięć. Sezonowi burz dałem pięć na dziesięć. Dlaczego? Rozdroże Kruków, jak powiedziałem, jest książką, która nic nie wnosi do uniwersum, ale jednak dodaje nam coś do głównego bohatera, dlatego sześć na dziesięć, a sezon burz nie dodaje nam kompletnie nic do uniwersum, do bohatera i praktycznie jakby się go nie przeczytało, to okej, można żyć z tym dalej. Więc sezon burz pod tym względem jest jeszcze gorszy. I jeszcze stwierdziłem, że rozważę jedną kwestię, czy w ogóle poleciłbym Rozdroże Kruków. Tutaj sprawa robi się trochę skomplikowana, bo jeśli jesteście fanami uniwersum Wiedźmina, wszystkie książki czytaliście może po parę razy, kochacie to uniwersum, to jak najbardziej tak. Na pewno będziecie czerpać z tego jeszcze więcej. Jeśli przeczytaliście sagę wiedźmińską i w sumie macie z nią takie stosunki, że okej, jest, czy polecam zagłębiać się w Rozdroże Kruków? Nie, bo nie zmieni ono raczej waszego, waszej perspektywy, a może tylko was zanudzić. A co z osobami, które nigdy nie czytały Wiedźmina? No, wydaje mi się, że tak, ale nie, nie wiem, czy byłbym zgodny z tym, że Rozdroże Kruków jest dobrym początkiem dla uniwersum Wiedźmina. Wydaje mi się, że opowiadania mogą być lepsze, ale może po opowiadaniach możecie do tego wrócić. Nie wiem, ja nie uważam przynajmniej, że Rozdroże Kruków da wam pełnię esencji wiedźmińskiej. I myślę, że to by było na tyle. Ciekawe, ile ta krótka opinia mi wyjdzie, biorąc pod uwagę, że mam aktualnie siedemnaście minut. Mogę od razu zapowiedzieć, że w następnym tygodniu omówimy sobie najnowszy Netflixową, <laughs> może abominację z uniwersum Wiedźmina, czyli film Wiedźmin Syrenę z głębi, chyba tak to się nazywa. Specjalnie do tego sobie powtórzę i jeszcze raz przeczytam opowiadanie trochę poświęcenia, więc właśnie sobie porównamy, czy to jest bardziej adaptacja, czy abominacja i w ogóle omówimy sobie ten film. No i co, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że ten film miał w ogóle jakiekolwiek ręce i nogi, ale robię to pierwszy raz, więc może to być chaos. Podzielcie się w komentarzach waszą opinią, bo może Rozdroże Kruków wam się super podobało, twierdzicie, że to jest w ogóle coś potrzebnego dla, uni- dla całego tego uniwersum. E, chętnie to przeczytam. A może twierdzicie, że Rozdroże Kruków to było największe rozczarowanie po poprzedniego roku. Też to chętnie przeczytam. Jeśli wam się film podobał, oczywiście dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, to nic was nie kosztuje, a ja mogę coś zyskać. No i co? Widzimy się już za tydzień, tak więc trzymajcie się. No i cześć!